Adam i nocne wyzwanie. Adam był pięcioletnim chłopcem o wielkiej wyobraźni i odwadze. Uwielbiał przygody, a najbardziej cieszył się na myśl o kempingu z rodzicami i przyjaciółmi. Pewnego letniego wieczoru Adam wraz z rodzicami rozbili namiot nad jeziorem, otoczonym gęstym lasem. Gdy słońce zaczęło zachodzić, Adam poczuł ekscytację, ale też lekki niepokój. Co jeśli coś strasznego wydarzy się w nocy? Pomyślał, przypominając sobie koszmar o latającym czarnym kole, które chciało go zabrać. Noc zapadła szybko, a na niebie pojawiły się tysiące gwiazd. Adam siedział przy ognisku, słuchając opowieści taty o gwiazdach i planetach. Nagle w oddali usłyszał dziwny dźwięk. Był to szum, który przypominał odgłos skrzydeł. Adam zadrżał. Co to było, tato? Zapytał, trzymając się mocno ręki taty. To pewnie tylko wiatr w liściach, Adamie, odpowiedział tata, próbując go uspokoić. Jednak Adam wiedział, że to nie był wiatr. W oddali, ponad drzewami, zobaczył coś, co przypominało ogromne, czarne koło unoszące się w powietrzu. Serce zaczęło mu bić szybciej. Adam postanowił, że nie pozwoli, aby strach go pokonał. Postanowił zbadać tajemnicze koło. Wziął latarkę i ruszył w stronę lasu. Wkrótce dołączyli do niego jego przyjaciele. Zosia, która była odważna i sprytna, oraz Kuba, który zawsze miał przy sobie coś, co mogło się przydać w każdej sytuacji. Nie bój się, Adamie, razem damy radę, powiedziała Zosia, trzymając go za rękę. Tak, mamy wszystko, czego potrzebujemy, dodał Kuba, pokazując swój plecak pełen narzędzi. Gdy zbliżyli się do miejsca, gdzie widzieli latające koło, okazało się, że to nie było koło, a ogromny balon, który utknął w drzewach. Balon był czarny i miał kształt koła, dlatego wyglądał tak strasznie w ciemności. Adam poczuł ulgę, ale też zrozumiał, że jego wyobraźnia czasami płata mu figle. To tylko balon, nie ma się czego bać, wykrzyknął z radością. Gdy wrócili do obozu, Adam opowiedział rodzicom o swoim odkryciu. Rodzice byli dumni z jego odwagi i determinacji. Adam zrozumiał, że czasami strach jest tylko w naszej głowie i że z pomocą przyjaciół można pokonać każde wyzwanie. Jestem dumny z ciebie, Adamie. Pokazałeś, że prawdziwa odwaga to stawienie czoła swoim lękom, powiedział tata, przytulając go mocno. Tej nocy Adam spał spokojnie, wiedząc, że nie ma się czego bać.
Wiedział, że nawet jeśli w przyszłości pojawi się coś strasznego, zawsze będzie miał przyjaciół i rodzinę, którzy mu pomogą. Adam nauczył się, że strach często jest wynikiem naszej wyobraźni i że z pomocą przyjaciół i rodziny można pokonać każde wyzwanie. Ważne jest, aby nie bać się prosić o pomoc i zawsze starać się zrozumieć, co naprawdę się dzieje, zanim pozwolimy, aby strach nas pokonał. Adam i jego przyjaciele pokazali, że prawdziwa odwaga to stawienie czoła swoim lękom i szukanie prawdy. Dzięki tej przygodzie Adam zrozumiał, że nie ma się czego bać, a nocne wyzwania mogą być okazją do nauki i odkrywania nowych rzeczy.